Witajcie w audycji z cyklu Bezpieczeństwo i ja. Bezpieczeństwo dzieci i młodzieży w życiu codziennym. Dziś poruszę temat, który staje się coraz bardziej aktualny. Choroby smartfonowe i ich wpływ na zdrowie młodych ludzi. Smartfony towarzyszą nam na każdym kroku, a nadmierne ich używanie może prowadzić do problemów ze wzrokiem, postawą, a także zdrowiem psychicznym. W naszej audycji przyjrzę się, jak technologie wpływają na młodzież i jakie kroki można podjąć, by zminimalizować ryzyko ich negatywnego wpływu na zdrowie. Choroby smartfonowe to rosnące zagrożenie dla zdrowia dzieci i młodzieży, które spędzają coraz więcej czasu przed ekranem. Nadmierne używanie smartfonów często wiąże się z problemami emocjonalnymi, takimi jak stres, lęki czy uzależnienia od mediów społecznościowych. Warto zatem zwrócić uwagę na odpowiednią równowagę pomiędzy czasem spędzanym w internecie, a aktywnością fizyczną oraz relacjami w świecie rzeczywistym. Wszystko, by chronić zdrowie i dobre samopoczucie młodych ludzi. Zjawisko nadmiernego korzystania z telefonu komórkowego określane jest jako fonoholizm. W tej kwestii rozróżniamy dwa poziomy problemu. Pierwszy to jest poziom behawioralny, dotyczący zachowania, na przykład nadmierne sprawdzanie, czy nie pojawiła się nowa wiadomość. Drugi poziom to jest poziom emocjonalny, na przykład całkowite pochłonięcie użytkowaniem telefonu, dyskomfort i frustracja w momencie niemożności skorzystania z urządzenia. Fonoholizm prowadzi do cyberuzależnienia, czyli uzależnienia od technologii cyfrowych, na przykład internetu, lub od treści przekazywanych przez takie urządzenia. Typowe objawy uzależnienia od telefonu są podobne do uzależnienia od innych struktur, na przykład narkotyków. Jak sobie pomóc? Co można zrobić, by nie wpaść w uzależnienie od własnego smartfona? Włącz ograniczenia. Po pierwsze, zmierz czas, jaki spędzasz przed smartfonem i regularnie go zmniejszaj, na przykład co tydzień. Włącz blokadę, którą można ustawić samodzielnie i spraw, że dana aplikacja wyłączy się po osiągnięciu danego limitu. Dwa. Odłóż telefon, szczególnie w czasie posiłków, zasypiania, wspólnego spędzania czasu na przykład z przyjaciółmi. Ograniczenia takie mogą być szczególnie przydatne dla młodych osób mających największe tendencje do uzależnienia się od telefonu. Dla najmłodszych dostępne są aplikacje wprowadzające kontrolę rodzicielską. Detoks telefonowy. Zamierzony detoks to czas wolny od mediów społecznościowych, a także całkowicie od telefonu lub technologii. Chodzi o czas, w którym w ogóle nie uruchamiamy urządzenia. Taki czas, nawet część dnia w tygodniu, pozwala na złapanie zdrowego balansu i przypominanie sobie, Jak przyjemny może być czas bez telefonu. Porządki. Warto uporządkować treści i aplikacje, z których najczęściej korzystamy. Być może często wchodzisz na Instagram, a widziana tam zniekształcona rzeczywistość sprawia, że czujesz się zbyt pochłonięty, a nawet gorzej od innych. Rozważ rezygnację z obserwowania niektórych kont, które nie wnoszą wartości do Twojego życia. Pasja dla równowagi. Jeżeli z pewnych względów zajmujesz się zarobkowo obsługą mediów społecznościowych, to warto dla równowagi psychofizycznej i własnego bezpieczeństwa znaleźć hobby niezwiązane z technologią. Najgorsze, co możesz zrobić w takiej sytuacji, to po całym dniu pracy z telefonem wieczorem szukać relaksu również w telefonie. Godne polecenia są szczególnie wszelkie sporty, wycieczki czy spacery. Warto zwrócić się też ku papierowym książkom i spróbować tradycyjnych gier towarzyskich. Sport najlepszym lekarstwem. Dobrodziejstwo związane z uprawianiem sportu lub każdej innej aktywności fizycznej jest lekiem na całe zło. Tysiące badań związanych z uprawianiem ruchu mówią o korzyściach na każdej płaszczyźnie zdrowia. Po pierwsze i najważniejsze, bez telefonu i internetu. Po drugie, w ruchu odpoczywamy od bezruchu związanego z obsługą każdego urządzenia. Po trzecie, niwelujemy układ skrzywionej sylwetki, która z czasem ulega deformacji i wymaga naprawy przez różnych specjalistów. Po czwarte, usprawniamy wszystkie układy organizmu. Kostny, mięśniowy, oddechowy, krążenia, nerwowy, hormonalny i każdy inny. Po piąte, zwiększamy swoje bezpieczeństwo w każdej dziedzinie życia, gdyż sport chroni, wzmacnia i wznosi nas na wyższy poziom zdrowia we wszystkim, czym będziemy się w życiu zajmować. Ilość zalet związanych z uprawianiem ruchu nigdy się nie skończy. I bądźmy świadomi, że nic nie jest równie łatwe i skuteczne. Podsumowanie. Podczas gdy smartfon lub komputer mogą być niezwykle przydatnymi narzędziami, nadmierne korzystanie z nich może zakłócać szkołę, pracę, relacje z innymi. Kiedy spędzasz więcej czasu w internecie lub telefonie, nie wchodząc w interakcję z prawdziwymi ludźmi, wiedz, że nastąpił najwyższy czas na refleksję i zmiany. Dziękuję za uwagę i zapraszam serdecznie na kolejne odcinki z serii Bezpieczeństwo i ja. Bezpieczeństwo dzieci i młodzieży w życiu codziennym.